Witam Państwa w inaugurującym konkursie w Kuusamo. Dzisiaj na liście startowej skoczni Ruka 40 skoczków, w tym 6 Polaków, Maciek Kot, Krzysztof Miętus, Piotr Żyła, Kamil Stoch i Dawid Kubacki oraz Jan Ziobro. Cały dzisiejszy konkurs rozpocznie Andy Wellinger, cały w ogóle Puchar Świata. 34 skoczni przed nami. A cały, całkowicie, że tak to nazwę, cały tak konkursik kończył pierwszą serię będzie kończył konkursiku Robert Kranjec. Kamil Stoch, przypomnę jeszcze, z numerem 33, a Piotr Żyła z 32, więc nie ma na co czekać. Dzisiaj na skoczni na słynnej skoczni Ruka rozpoczyna Andreas Wellinger słabym skokiem, zaledwie 79 metrów. Kot, no Maciek! Widzieliśmy skok Kofiego, Kofi skoczył dość daleko, a Maciek jak sobie poradzi i oj, Maciek nie wytrzymał presji, no niestety, może jutro będzie lepiej. Anders Bardal teraz. No, Bardal, wielka zagadka tego konkursu. W kwalifikacjach i w treningach tragicznie, a teraz bardzo daleko szybuje Anders Bardal! 138 metrów, coś niebywałego, ależ noty! Jedna dwudziestka, najniższa to dziewiętnastka! 19, 3 19, spektakl! Rune Velta! No i to będzie bardzo daleki, ależ poszybował teraz Rune Velta! 140 metrów! To jest skok wręcz wyśmienity, ależ teraz no to 152,5, coś niesamowitego, jak odfrunął teraz Rune Velta. Przepraszam za to, ale on jest przecież znany też z wysokich notów. Not, a nie notów, ale Anders Fannemel, no i proszę! Czy on wyprzedzi Kamila? Stoch jest piąty! Kamil dalej prowadzi, znaczy nie prowadzi, jest czwarty, ale Norwedzy, proszę popatrzeć, Velta, Bardal, dwóch Norwegów w pierwszej trójce, a później Fannemel piąty, Stjerman dziewiąty. No proszę, co Norwedzy dzisiaj układają za konkurs. Miętus! Też wielkie pytanie, jak ten chłopak stanie nam? No i Krzysiu Miętus! Ale on skoczył! Chyba będzie liderem. Tak jest, 141 metrów, to jest druga odległość! Druga odległość na tej skoczni 141 metrów! A mówiliśmy, że jest zagadką. No, widzieliśmy piękny skok Krzysia.
No i Dawid, proszę, proszę, ależ Polacy forma! Jest forma. Kwalifikacji wiemy, bardzo dziwne, ale skoczek w bardzo dobrej formie się czuje. Gadałem z jego trenerem i powiedział, że on tu przyjechał wygrać, a teraz słaby skok. Czyli witam Państwa po pierwszej połowie. Dzisiaj nie przyjechało na skocznię jeden skoczek, Gregor Deschwanden. Przypomnę, bardzo słaby występ Piotrka Żyły, tylko 1,8 punktu. Bardzo słaby występ Maćka Kota, no i później Jan Ziobro, ostatni, 29, prawie ostatni, który weszedł. Przypomnę, że Krzysiu Miętus po pierwszej serii 141 metrów prowadzi niewiele nad Rune Veltą. Trzeci Bardal niewiele traci do Miętusa i Welty. Czwarty Kraft, który też niewiele i później Kubacki Stoch. No, trzech Polaków w dziesiątce. A ja witam na drugą serię. Żeby walczyć z Prevcem albo Schlirim, powinien skoczyć bardzo daleko, około 136 i to jest chyba 137, 136,5, jest liderem! Noty, ta jedna dwudziestka dała mu prowadzenie. Martin Koch, no dopiero 20 miejsce po pierwszej serii tego dobrego, wyśmienitego lotnika. A teraz proszę! Ależ poszybował Martin! 139,5 metra! Proszę, jak poprawia się Martin Koch, prawie o 20 metrów można powiedzieć, prawie ma... Neumayer. Powinien ten cały skok, cały ten Puchar Świata Neumayer rozpocząć dobrze. Przecież on tu dobrze skacze! Proszę! Około 140, 139,5 metra! Aż o 9 metrów poprawia się Michel Neumayer. Piękny skok w kwalifikacjach, pięknie w treningu, ale teraz słabo. Kamil Stoch, proszę! Kamcio, trzymamy cały czas kciuki, miałeś dużo prowadzenia nad Martinem Kochem, powinieneś go wyprzedzić. Kamil, ależ tam niespokojny lot Kamila, ale chyba będzie drugi, jest drugi. Jest drugi Kamil, brawo, 132 metry. Może tego miejsca nie utrzyma, ale dobry skok. Dawid Kubacki, teraz pytanie, który z Polaków wytrzyma tą presję w drugiej serii? No, czy Dawidowi się uda? Oj, chyba się nie uda. Dawid Kubacki nie wytrzymuje presji i Kamil już utrzymuje dobre miejsce. Stefan Kraft, on czwarty po pierwszej serii, 136,5 metra w pierwszej. Teraz musi szybować mnie, żeby pokonać Kocha i Kamila, ale on tyle nie skacze! Nie ma szans! Pytanie, czy teraz Bardal, czy Koch? Teraz będzie pojedynek.
Anders Bardal czy Martin Koch? Który z nich stanie dzisiaj na podium? I to chyba będzie Martin, tak jest! Tak to wygląda! 196 metrów zaledwie Bardala, Martin Koch teraz na podium! Ale 140 metrów pierwszej serii Welta. No, jeżeli on ten skok utrzyma, skoczy daleko w dwóch seriach, to będzie coś znaczyło i to jest... Mamy podium! Mamy podium Welty! Pytanie teraz, czy Krzysiu Miętus utrzyma presję? Miętus, prosimy Krzysiu. Zrób to dla nas! Spóźniony skok na progu i słabo, ale zepsuty skok Miętusa. Proszę, Kamil na podium! Dopiero 27 Krzysiu, ale proszę, zwycięzcą dzisiejszego konkursu jest Rune Velta nad drugim Michaelem Neumayerem. Ale proszę też na różnicę Neumeyera, a Welty i Stocha, a Welty. Drugi, trzeci, przepraszam, Kamil Stoch. Czwarty Martin Koch, piąty Stjernen. No zaskoczenie trochę, że Norwedzy to tak dobrze skakali słabo. A tam później Schillenzer, Austriak, Szwajcar, Austriak, Czech, Austriak, Norweg, Austriak, Polak, Słoweniec, Austriak. Proszę, Austriacy bardzo równo skakali wszyscy, no ale Krzysiu Miętus dzisiaj też zdobył punkty. Kamil Stoch pięknie od trzeciego miejsca rozpoczyna konkurs. No ja pozdrawiam i witam na następny, witamy, proszę, już witam, no wiecie, proszę Państwa, no my witamy Państwa znowu, następny konkurs, czyli jutro w Kuusamo, drugi konkurs, to Kuusamo. Witamy Państwa. Życzę dobrych, wesołego nowego konkursu.